Optima OnTour, która zajmuje, znajduje się za moimi plecami, model T sześćdziesiąt pięć H K M, to nowość kolejna w ofercie Hobby i to jest nowość dos-, dość specyficzna. Po pierwsze, bazuje na nowej, zmienionej, e, jednostce napędowej Citroena o moc-, e, o pojemności dwa dwa i mocy, już Wam mówię, e, rzucam tu okiem, stu dwudziestu koni mechanicznych. Oczywiście, e, ta jednostka i ten silnik, e, spełnia wszystkie najnowsze normy, jeżeli chodzi o emisję spalin, a sam kamper ma siedem metrów długości, moi drodzy, e, co oczywiste jest dopuszczony na kategorię B trzy i pół tony D M C. Masa w stanie gotowym do jazdy nieco poniżej trzech ton, także na ewentualny załadunek bagaże zostaje nam pięćset piętnaście kilogramów. Co ciekawe, w środku, e, znajdziemy do dyspozycji, mm, e, cztery miejsca do jazdy i aż sześć do spania. Także może być to śmiało pojazd wykorzystywany, mm, e, przez duże rodziny, a jego cena w dalszym ciągu pozostaje na bardzo przyzwoitym poziomie, bo tutaj, jak sami widzicie, cena targowa to jest pięćdziesiąt tysięcy złotych. Po doposażeniu w tę krótką listę dodatków, e, robi nam się pięćdziesiąt cztery tysiące euro. Pamiętajcie, że jak to zwykle bywa przy marce Hobby, mamy tutaj do dyspozycji pakiet Hobby Complete, czyli wszystko w jednym. Idziemy do środka, zobaczcie sami, jak wygląda ten ciekawy układ. Do prezentowanego modelu, jak sami możecie zauważyć, wchodzimy tutaj przez tylną część pojazdu. Natomiast tu zwróćcie uwagę na garaż. E, w garażu są ulokowane, mm, dwa miejsca do spania, dwa łóżka, e, piętrowe i tu oczywiście, e, nie tracicie przestrzeni, jeżeli chodzi o miejsce na dodatkowe bagaże, bo, e, to łóżko dolne możecie śmiało podnieść, przestawić na te, e, górne tutaj półki, górne zaczepy i w ten sposób znacznie powiększacie, e, swoją przestrzeń bagażową. One się znajdują właśnie, właśnie, e, tutaj. Co oczywiste, mus-, musicie zrobić to, em, manualnie, ale pamiętajcie, że im mniej elektronicznych gadżetów, tym w takich pojazdach jest to zdecydowanie, e, lepsze. Chodźcie do środka, pokażę Wam, jak wygląda ten układ. Przy samym wejściu mamy, dostajemy do dyspozycji, słuchajcie, kuchenkę, e, co jest bardzo dobrym pomysłem, jeżeli chodzi o pojazdy turystyczne, ponieważ tu zawsze tej przestrzeni, e, w miejscu blatu roboczego jest zdecydowie-, zdecydowanie więcej. E, oczywiście tu wszelkie schowki, zobaczcie, to jest bardzo fajne, e, ciekawe rozwiązanie. Mamy tutaj dostęp do schowka, którego możemy zapakać, zapakować z zewnątrz i wewnątrz, e, pojazdu. Zlew, wszystkie szafki, to jest raczej standardowe. Oczywiście co roku Hobby delikatnie zmienia wygląd, design, e, swoich kamperów, swoich przyczep kempingowych, także tutaj zobaczcie, że mamy takich multum drobnych, malutkich schowków, gdzie, e, wszystko, e, pochowamy. E, czegoś takiego jeszcze w ubiegłym roku zobaczyć nie mogliśmy. Za moimi plecami, jak się odwrócę, oczywiście miejsce gdzie możecie się umyć, gdzie możecie się wypróżnić. E, toaleta i prysznic, kabina prysznicowa to oczywiście jedno e, pomieszczenie. Standardowo do dyspozycji otrzymujecie zbiorniki na wodę, oczywiście ogrzewanie tej wody, ogrzewanie kampera. Wszystko, wszystko jest w tej cenie, którą podałem na początku. Po mojej prawej stronie, sami zobaczcie teraz, jak to wygląda, bo e, Dometica te lodówki produkowane dla Hobby bardzo ładne, mają podświetlenie. Fajnie, fajnie to wszystko designersko wygląda. Idziemy w głąb pojazdu, trafiamy na szafę, pojemną szafę oczywiście. Tutaj znajdziemy też drabinkę, która pomaga nam wejść na te łóżko nade mną. Nade mną właśnie w części salonowej znajduje się pierwsze dwuosobowe łóżko, opuszczane elektrycznie, ono oczywiście się spuszcza razem z tymi szafkami. Tutaj w tym miejscu, jeżeli mnie pamięć nie myli, możemy stworzyć dodatkowe miejsce do spania. Oczywiście ta noga łamie się na pół, wtedy cały stół się obniża. Niżej mamy tam dodatkowy zaczep i tu wtedy tworzymy dodatkowe miejsce dla dwóch osób do spania. Czyli prosty rachunek wygląda tak, że mamy tu dwie osoby, tu mamy dwie osoby, a dodatkowo jeżeli chodzi o taką przestrzeń w codziennym bytowaniu, jest tu jej naprawdę sporo, bo oczywiście jak w innych Jak w innych rozwiązaniach możemy ten stolik tutaj sobie doskonale poszerzyć i wtedy zarówno ta kanapa, na której ja siedzę, i tu, i tu wszyscy mają dostęp do jednego stołu. Co ciekawe, pomimo tego, że jest to naprawdę dosyć krótki kamper, jeżeli chodzi o jego takie zwykłe, suche dane techniczne, to tu przestrzeni mamy naprawdę sporo. Ale pewnie pamiętacie, że mówiłem Wam na początku, że mamy tu do dyspozycji sześć miejsc do spania. Musicie się odwrócić i zobaczycie dwa łóżka, dwa łóżka piętrowe, pojedyncze, idealne dla dzieciaków. Dzieciaki zawsze lubią w takich miejscach spać. Miejsca na pewno nie zabraknie, bo są i szerokie, i, i zdecydowanie długie. Mają powyżej, prawie, no może nie powyżej, ale prawie dwa metry długości. Oczywiście bez problemu każdy nasz mały podróżnik zmieści się tam bez żadnych najmniejszych oporów. Tak się prezentuje Optima. Lecimy teraz zobaczyć, co Hobby zaprezentowało na dziale z przyczepami kempingowymi.